Dzień dobry kochani, Edyta i Przemek, nie usiedzimy w miejscu. Zapraszamy Was na wycieczkę po Bonifacio, najpiękniejszym korsykańskim miasteczku zbudowanym na wapiennych klifach, które zachwyca każdego turystę. Zostawiamy samochód na jednym z miejskich parkingów niedaleko portu jachtowego i ruszamy na zwiedzanie. Miasto dzieli się na dolne i górne. W pierwszym znajduje się przystań jachtowa, parkingi, sklepy, restauracje. Jednak największą atrakcją jest górne miasto, zbudowane na wysokim klifie. Można się tam dostać pieszo, pokonując strome wzniesienie, lub pojechać kolejką turystyczną. Bonifacio to najbardziej włoska część francuskiej Korsyki. Nie brakuje tu turystów, ale trzeba przymknąć na to oko, bo warto tu przyjechać. Niektórzy nazywają je bajkowym miastem i nie trudno się z tym nie zgodzić, patrząc na to miasto, szczególnie od strony morza. Co koniecznie trzeba tutaj zobaczyć? Na pewno port, który jest jednym z najładniejszych, niewielkich, naturalnych portów w basenie Morza Śródziemnego. Z portu możecie wybrać się w rejs turystyczną łodzią i poznać Bonifacio od strony morza, a także wpłynąć do licznych, potężnych grot wykutych przez morze w wysokich klifach. Naprawdę warto wydać na niego kilkadziesiąt euro. Warto pospacerować promenadą w kierunku twierdzy, zatrzymać się w którejś z restauracji serwujących głównie owoce morza oraz dania kuchni korsykańskiej. Następnie możecie wspiąć się na górne miasto stromymi schodami i zobaczyć cytadelę, spacerować mnóstwem krętych i wąskich uliczek. Cytadela jest najwyższym bastionem we Francji i ma 25 metrów. Z licznych balkonów cytadeli roztaczają się bajeczne widoki na okolice i potężne wapienne klify.
Obowiązkowo trzeba udać się też do kilku punktów widokowych. Stojąc przed wielkim murem cytadeli, należy pójść w lewo, zamiast wejść na teren górnego miasta. Do punktów tych prowadzą ścieżki otoczone makią. Najlepiej być tam przed południem, kiedy słońce jeszcze tak nie grzeje. Z klifów świetnie widoczna jest również pobliska Sardynia. Z południowo-zachodniego krańca w dół klifu prowadzą schody króla Aragonii. Według legendy zbudowane przez Aragończyków w jedną noc, w czasie oblężenia w 1420 roku. Idźcie nimi koniecznie. Do usłyszenia w następnym odcinku, w którym pokażemy Wam kolejne plaże, tym razem znajdujące się na południu wyspy. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału i polubić filmu.